Ja, ja Wygraliśmy życie, robimy kwit Z Dużo mówicie, nie robicie nic Mamy ten styl od dziecka Dwie pieśniak po śladach deptasz Wylewam wodę na hasję Niedawno riejem na Się ruchać, chociaż nie mówię, er, pisze mi na słabsze ogląda każdy stream. Ja już tego dość mam, ona chce się dostać, ale tylko w głowie i a, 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 ona w głowie ma twitch, za nią znajdę zewszy. Nie chcę ty kupić cik, dawajcie mi bumbi. A, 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 mój klap zapomniał o mnie. Zabrał mnie ze sobą jakimi, jak, jak bez. Spamujesz, no a miałaś mnie za wroga. Pobawmy się w chowanego, szukasz, ja się chowam. Ja się chowam, ja się chowam. A, ja się chowam, wam a, a, Jak nini, young, jak Bandi, Gini, jak bandy, jak Amaria. My się stąd nie ruszymy. Wygraliśmy życie, robimy kwit. Dużo są mówi, czy nie robicie nic. Mamy ten styl, od dziecka Ty ja wiesz, jak postać ten. Jedyne za czym tęsknię to za moją rodziną Od butelkowej wody tutaj się jest tylko piwo Ciągle padał deszcz a mój kaptur się zawinął Przepaliłem kilo licząc na prawdziwą miłość Powietrze pachnie lepiej niż perfumy Valentino Ty wyglądasz lepiej niż te domki w Portofino Może nie będę żył długo bo szczęśliwi żyją chwilą Ona daje mi to coś czego nie daje nikt inny Inny, inny, wcale nie czuję się winny, winny. Koją mi się wszystkie blizny, blizny Głową daleko stąd, widzę każdy mój błąd Może zamknięcie pizdy, bo... Wygraliśmy życie, robimy kwit Dużo mówicie nie Jedyne za czym tęsknię, to za moją rodziną Od butelkowej wody, tutaj się jest tylko piwo Ciągle padał deszcz, a mój kaptur się zawinął Przepaliłem kilo, licząc na w prawdziwą miłość Powietrze pachnie lepiej niż perfumy Valentino Ty wyglądasz lepiej niż te taki w Portofino Może nie będę żudim, bo szczęśliwi żyją chwilą Bo nadaje mi to coś, czego nie daj nikt inny Inny, inny Wcale nie czuję się winny, winny Koją mi się wszystkie blizny, blizny Daleko stąd widzę każdy mój błąd, może dotknięcie pizdy, bo Wygraliśmy życie, robimy kwit Dużo mówicie, nie robicie nic Mamy ten styl od dziecka wie w pieśniach, po śladach tę ktoś Wywam na hację Nie dam to na chodnik, parę nowych budów, parę nowych spotni Zmieniłem tu życie, o od stopni Ej, a, a.